Yeah! Siemano orzełki i orlice! Z tej strony Bulczas. Zapraszam was do najbardziej zwariowanego programu, jaki będzie! Bang bang! No jak widzicie, przebudzenie orła, kurczę, trochę zarosłem, ale co mogę powiedzieć, no takie życie, nie? A żeby was miło zagościć na tym programie, kanale, czy jak to tam się zwie, pierdoły, dzikie węże, no to pokażę wam, jak się, kurczę, można samemu obciąć, nie trzeba iść do fryzjera. Krok po kroku wam pokażę. No oczywiście też się przynajmniej parę razy spierdoliłem, bo też się uczyłem. Najgorzej to z tyłu. Nieraz, kurwa, takie kwik, kwik, ciapki porobiłem, kurwa, jak Chupicabru, kurwa, Apache, kurwa, z Amazonki. No co? No to co najważniejsze, musicie mieć tak. Jedno lusterko jest tutaj. Punkt dowodzenia, siedzenie. No i drugie musicie mieć z tyłu, tak? Żeby po prostu było widać, jak się obcinacie z tyłu. No i to co najważniejsze. Maszynka do obcinania i druga taka, kurczę, do wycinania. No to co? No to zaczynamy obcinanko i już lecimy z temacikiem. No i oczywiście zaczynamy od wycinania sobie tych boczków dookoła, żeby mieć jakieś kontury dookoła po prostu. Tylko trzeba uważać z tyłu, żebyście za bardzo nie pojechali. No, tak jak widzicie, lusterko sobie odciągnąłem, po prostu dociągam od tyłu do przodu, żeby sobie ładnie wyrównać. No i tak jak widzicie, jak już będą całe kontury, później będziemy zaczynać od obcinania całych włosów od dołu. No i jak już obcięte włosy dookoła, to bierzemy teraz następną maszynkę i na łysą pałę lecimy od razu, a co? Bo tak jest najlepiej, bo jakbyście wcześniej zaczęli cieniować włosy, to później tą maszynką byście przeciągnęli całe włosy do góry i by było już później przechlapane.
No i oczywiście, jak już się wymacałem po głowie rączką i tą całą maszynką, to teraz jedziemy z drugą maszynką. Nakładamy nakładkę na full, no to zależy, jakie chcecie mieć długość. Zaczynamy od góry, równo górę przycinamy, żeby było elegancko, a później będziemy iść po bokach. Jak będę wam pokazywał po bokach, to co później, co milimetr schodzimy z maszynki w dół, w dół, w dół i co chwilę będziemy cieniować, cieniować aż do samego zera. No jak widzicie, teraz już całkiem zerówką prawie będę zaraz jechał. No i teraz zaraz jak będziemy po zerówce całkowicie jechać, później bierzemy tą znowu tą do łysej glacy, znowu bierzemy tą maszynkę, nie wiem jak to się nazywa, <laughs> zapomniałem, ale bierzemy i później ją tylko delikatnie wyrównujemy, żeby ładnie wycieniować. I po kłopocie pójść, wykąpać się, sprawdzić jeszcze raz, czy wszystko będzie elegancko i na miasto!
No i dobra, wróciłem z kąpieli i teraz co? Ogarniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Pszt. Tak tu obcięte. Nie no, kurwa. A tu jeszcze można zobaczyć sobie. Z tej strony, trochę z tej. Jeszcze z tej strony. Nie no, normalnie teraz na dupeczki można iść. A teraz to jak wiecie, jak się obcina, to przynajmniej kaska w kieszeni. <laughs> Do zobaczenia następnego, orzełki.